Yy, Ekwadorski rybak został zniesiony przez morze i spędził tak sto dni, zanim udało się go uratować. Tak, wywiało gdzieś go tam, nie wiedział jak wrócić i go po stu dniach znaleźli. I mówił, że chciał się poddać wiele razy, ale uratowała go myśl o swojej żonie. Nie? Czyli tak zwana pamięciowa, nie? No tak, no kurwa, jesteś, jesteś chłopem, jesteś sto dni na morzu, co robisz? No walisz konia, <laughs> oczywiście, że walisz konia. <laughs> Kurwa, pewnie sto dni, pewnie stargo do kości. Jezus. Ja wiem, że kutas nie ma kości, ale on... <laughs> Poza tym kutas na morzu to się przydaje, nie? W sensie możesz zegar słoneczny zrobić, wiesz, która godzina. Flagę zawiesisz, kurwa, jako maszt, nie? Pewnie tak go zauważyli. Zobacz, co tam. I na kutasie taka flaga po prostu powiewa i go znaleźli, nie? Może, może... A psiocha w ogóle się nie przydaje. Nie wiesz, która godzina. Przyłożysz ucho, słyszysz morze. Po chuj, jak jesteś na morzu, to... A może nie walił, nie? Może to też jest taka ewentualność, że stwierdził, nie będę pozbywał się żadnych płynów, nie? Więc wiecie, jest dziesięć dni, pięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt dni na morzu. Jaja puchną, kurwa, nie? On w pewnym momencie stwierdził, kurwa, to ma taką wyporność, że jak ja wpadnę do wody, obróci mnie, kurwa, się utopię, nie? Że to jak boje będzie działać. I musiał, musiał zwalić, żeby, wiecie, nie? A po, po stu dniach to jest, o, to jest, kurwa, światełko do nieba, to jest, to jest prawdziwe, mm, pu, to jest... I tak go zauważyli, dokładnie, nie? <laughs> I kurwa, wieloryb. Tak go znaleźli. No.